Życzę jeszcze bardzo wiele energii. Życzę oczywiście zdrowia, żeby się cieszył nim jak najdłużej. Życzę, żeby nadal miał tę fantastyczną pogodę ducha i optymizm.
Żeby pozostawał takim, jakim jest, człowiekiem, który jest odważny, potrafi czasami pójść pod prąd, powiedzieć coś, czego inni nie chcą powiedzieć albo boją się powiedzieć. Ludwik Wiśniewski się nie boi powiedzieć tego, co myśli. To jest rzadkość.
Ojcu Ludwikowi życzę przede wszystkim zdrowia, życzę mu wielu okazji do uśmiechu i jeszcze większej ilości młodzieży, aby go otaczała i żeby mógł jej przekazywać to wszystko, co, co już przekazał tak licznym osobom i co naprawdę no, zmieniło, można powiedzieć, nasz kraj, zmieniło świat, bo jego wychowankowie pełnią ogromnie ważne społeczne funkcje i ojciec Ludwik przyczynia się do tego, że świat staje się piękniejszy.
Tak naprawdę życzę mu przede wszystkim zdrowia i wielu lat aktywności, bo wszystko inne ojciec ma. To znaczy jest to człowiek, który ma w sobie wielki dar przyciągania ludzi, ma wielką odwagę moralną, intelektualną, więc tego mu nie trzeba życzyć, bo on to ma. Natomiast na pewno trzeba mu życzyć zdrowia, siły, no i żeby jeszcze był długo aktywny, żebyśmy się długo mogli z niego cieszyć i z nim cieszyć.
Przede wszystkim wielu, wielu lat życia i to, co, co robił i to, co robi, żeby kontynuować. Ojciec Ludwik nie jest człowiekiem, który już zakończył swoją, swoje, swoją działalność, swoje funkcjonowanie, więc żeby to wszystko, co wnosi w sobie, ten, ten w najpiękniejszym tego słowa znaczeniu niepokój o, o różne rzeczy, żeby tym zarażać innych.
Życzę mu tego, żeby pozostał takim, jaki jest. Żeby pozostał tak otwarty, żeby pozostał tak pełen energii, żeby pozostał to, co jego charakteryzuje mimo tego upływu czasu, cały czas młodzieńczy. Jeżeli tak by wyglądała starość każdego z nas, to ona by była no, wspaniała. Człowiek pełen siły, takiej witalnej w stosunku do siebie i do drugiego człowieka. I to jest na pewno rzecz, wartość taka, która wszystkich nas też do ojca Ludwika przyciąga. On jest po prostu silny energią i ta energia promieniuje na, na innych.
No przede wszystkim wytrwałości w tym, co robi, żeby, żeby kontynuował swoje dzieło, dużo zdrowia i, i dalej, dalej, żeby, żeby był taki, jaki jest, żeby dalej działał z młodymi, bo, bo to robi znakomicie już od wielu lat, już wychował kilka pokoleń młodych ludzi i, i myślę, że, że to wszystko, przede wszystkim zdrowia i, i wytrwałości w tym, co robi.